Kezi i witam was w kolejnym, tak, w środę, zamiast Bus Simulatora, bo, bo tak jakby chciałem. Możecie znać w komentarzu. Um, czy chcielibyście taki mini maratonik, że no dobra, daily, to no może bym zrobił takie daily właśnie przez tą grę. E, właśnie widzicie, przez tą Mustanga. Tydzień minął. Rollsa oddałem. Nie, jeszcze nie oddałem. Stoi u mnie. Bo <laughs> jeszcze jest robiony Mustang niestety. Dodałem mu rejestrację, bo... Czekajcie. Bo przejedziemy się. Pre- przeszłem pod nim, bo... A, już i tak się do... Sorry, że tam na przykład jest, będzie błotnik czarny, a tu już też jak... Um, no, czerwony, bo kupiliśmy używa, używki, jak wiecie. Dobra. Pora go spuścić, nie? Dobra. O kurde, już ktoś się kłóci. U, widzieliście, widzieliście, dobra. Hehe. No ile? O! Dobra. Trzy, dwa, jeden. Zostaw lajka i suba, bo właśnie tyle osób ogląda mnie bez subskrypcji. Jakiś smutny chłop. Tyle właśnie mm, ludzi, jak właśnie widzicie y, przed sobą, ogląda bez subskrypcji. Zasubskrybuj, a, albo, <laughs> albo będę się patrzył ciągle w tą skrzynkę. Zasubskrybowałeś? Dobra. To odblokowałeś widok. Haha, nowe felgi. Powie... Powiedzie... Powiedzie... Po... Powiedziecie. Po... Powiedziecie, że śpię na pieniądzach? <laughs> Nie. Niestety nie. E... Koszt tych felg to około dwadzieścia tysięcy złotych plus lakier. Napisy złote. Znaczy żółte, no. O, zaciski pomalowaliśmy. Póki co, no, nie zobaczycie takiego Mustanga w takim kolorze. Oczywiście nie w takich łaciatych, ale no w białym oczywiście. Eee, będzie, będzie miał trochę inny kolor. Kto oglądał zwiastun kanału, jest na głównej.
Pierwszy oczywiście. No to wiecie. No, kto wie, ten wie. <laughs> Rejestracja, założyłem tą, tą, tą małą. Taki klimacik, choć nie wiem, takim chociażbym zglebiłem go i uwaga. <clears throat> Jest lepszy silnik. Nie ma cztery pięć V osiem. Nie wiem czemu cztery pięć, a nie pięć zero. Tak, jednak cztery pięć. Tutaj jest pięć zero V dziesięć Triple Turbo. Trzy turbiny. To jest niemożliwe. A w ogóle to była ciężka rzecz. Droga, do, droga. Tu w ogóle jakaś rysa. Eee, no, ten błotnik to jest złączony razem z tym. Dlatego jest cały czarny. Będzie korekta lakieru też. Mm. Jeszcze co tam, no, sportowe opony daliśmy. Coś będzie na bagażniku, ale nie powiem. Pewnie już wiecie, ale no. Um, nowy, lepszy wydech, nowy wydech. Wydech na popcorn, chociaż jest turbina, to nie będzie strzelał. Dobra, jedziemy. Posłuchajcie się. Taki do trzech tysięcy to jest takie... No dobra, to dwa i pół, od, do dwa i pół, bo trzy tysiące już zaczyna lekkie strzały robić. Ale do dwa i pół tysiąca to jest taki stary amerykański wóz. Ach, to jest... Dobra, no, na manualu. Czysta jazda, czekajcie. Dobra. Albo nie, na sportowej. Powiedziałem sobie. On taki właśnie ma nowe opony, tak klei. Hmm, gdzie by tu pojechać? O, no stadion. Chociaż tu, tu się przejedziemy. Co ty robisz? Uspokój się. Ja jadę. Kurde, czerwone. Ale hamulce ma dobre. Mega.
Same światła w tym mieście. Dobra, to jest z góry. Taki przepali go, chociaż no, tydzień jakby stał nieodpalany. Czasami trąbi na czerwone. O kurde. Nie, no, nie na nowy zderzak. To mi się wymsknęło. Dobra, dam mu dwóje, żeby nie było, że duszę go, katuję go na tej jedynce. On tak fajnie leci. Tak nawet fajnie leci z połową gazu. I on ma właśnie taką, nie wiem, jak dla mnie, dla mnie to jest lepsze, bo turbina tutaj nie, nie wstaje od razu, tylko po jakimś czasie. Po jakimś czasie. Słuchajcie. Aha, okej, okej, nie, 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 nie. Nie zamierz, nie rób mi tego. Ona po jakimś czasie dopiero wstaje, więc na, na początku jest takie mm, ten wolnostak, a później trzy turbiny. Łuh! Które ciężko kierownica chodzi, chyba nie ma płynu wspomagania. Które ciężko bączka zakręcić. Dobra. Psz, nie, nie ukrył się w hech. A, zapomniałbym powiedzieć. Teraz powiedzieć, a on ma dużo pieniędzy, bo ma taki Mustang. No dobra, tu się zgodzę z tym, ale <laughs> ma drift mode, elo. Zawrócimy tutaj tak elegancko. On ma za dużo mocy na drift.
Tam dwóje nie katuje tą jedynkę. Nowa skrzynia jest. Albo bardziej nowy olej w skrzyni. To jest ta D S G, nie? <laughs> Ale tu jest w ogóle inne, co innego, bo tu jest i manual, o właśnie teraz, i właśnie sekwen-, sekwencyjna. Czekaj, muszę... Albo nie. Dobra, wrócimy. Albo... Hmm, do domu jedziemy, czy... Dobra, jedziemy, do... wrócimy. Niech zrobi, bo tu mojego kolei warsztat, tak jak mówiłem. Czy ja o czymś mówiłem? Nie, nieważne. Dobra, łączę tego drift mode'a, bo jeszcze się zabiję. On tak... Na tym R W D normalnie tak... Aj! Jak się wciśnie do końca, to... Spokojnie, spokojnie. sto pięćdziesiąt osiem to chyba rekord. A niestety... Znaczy, dobra, to nieważne, już wiadomość, mamy pięciolitrową V dziesięć, ale tu jak raz wracał, jechałem tym jeszcze starym trupem. Trup, tak, może i sprzedaliśmy go, bo nawet dobrze się sprzedał. Ale bez ogranicznika, tak, bo jakiś cyda, cyganie, co łazisz po środku drogi? Jakiś, nie wiem, cyganie. Teraz mogę się domyślić, kogo tu kupiłem. Trochę błąd. Ale jechałem sobie, nie? A tu nagle łu, tu, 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 tu. Patrz. Albo chyba... Nie. Takie... Uuu, tak, tak jakby się zatrzymał, nie? Trzy, obroty na trzy i pół tysiąca, bo wtedy około tyle miałem. No i... No i sto dziewięćdziesiąt patrzę tylko. Ja wciskam, a on... Mm, jakby... Takie trzy siedemset pięćdziesiąt, ale, ale tak niechętnie te właśnie tylko trzy, te dwieście pięćdziesiąt więcej obrotów. W ogóle nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, nieważne. Zrobimy chipa jeszcze i będzie trzysta leciał. Zobaczycie. Raz przetestujemy. Raz, no, kilka razy.
Dobra, ja się z wami żegnam. I elo.